Wykład pana Mateusza Zbróga zatytułowany „Od wielkiego projektu do wielkiego rozczarowania. Idea zjednoczenia Europy w myśli Feliksa Konecznego”. Pan Mateusz Zbróg jest politologiem, członkiem Zarządu Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana i rozumiem, że będzie tutaj poruszonych wiele kwestii europejskich, kwestii międzynarodowych. Zapraszam.
Szanowni Państwo, bardzo mi miło jest zabrać dzisiaj głos. To wielki zaszczyt dla mnie. Dość powiedzieć, że część prelegentów dzisiejszej konferencji zajęła nie jeden przypis w mojej pracy magisterskiej, więc tym bardziej się cieszę, że w takim gronie mam przyjemność występować. Ze względu na moją obawę, czy nie narusza aby dyscypliny czasowej, na wszelki wypadek w tytule zawarłem w zasadzie całą myśl, którą chcę przekazać dość szczegółowo. Natomiast spróbuję Państwu też na pewnych przykładach, na trochę też cytatów będzie z dzieł pana profesora Feliksa Konecznego. Postaram się jakoś to potwierdzić, udokumentować. Drodzy Państwo, pierwsze co chciałbym, tak może prowokacyjnie nieco, ale jakie jest niebezpieczeństwo, no to wszyscy wiemy, ale także na tym przykładzie znakomicie można zobaczyć, jakie jest niebezpieczeństwo cytowania wyrwanego z kontekstu. No, moglibyśmy przeczytać sobie, jeżeli rozmawiamy o integracji europejskiej, przeczytać sobie takie dwa zdania. Jedno z tła cywilizacyjnego odsieczy wiedeńskiej, to taka broszurka krótka. I zdanie brzmi tak. Nie było nigdy i nie ma żadnej cywilizacji ogólnoeuropejskiej, ale bywają frazesy, na które zdaje się nie ma rady. Wzdycha się do urojonej cywilizacji europejskiej, a na przykład z pracy ostatniej pana profesora o łatw historii mamy taki cytat. Dla cywilizacji łacińskiej absurdem jest zrzeszenie ponadnarodowe. No i gdybyśmy to po prostu wzięli wyrwane z kontekstu, to w zasadzie mógłbym teraz sobie usiąść, stwierdzić, że wykład zakończyłem, jest to niemożliwe. Ale oczywiście sprawa nie jest, no na szczęście tak łatwa. Ja z tego miejsca też zachęcam Państwa w związku z tym, że konferencja jest nagrywana i dostępna później, to również poprzednie edycje są dostępne. 2 lata temu przeglądałem sobie, pan Konrad Walerski miał referat na podobny temat. Zachęcam, żeby zapoznać się z nim, gdyż on tam szczegółowo wchodzi w kwestię, jakby jak te rozwiązania integracyjne miałyby wyglądać. Ja postaram się to pominąć, raczej skupię się na drodze profesora Konecznego, na ewolucji jego myśli w tym zakresie.
Dla mnie ten temat jest osobiście ciekawy, ale też ciekawy z tego powodu, że wydaje mi się, że on jest bardzo wdzięczny, jeśli chodzi o odnoszenie nauki pana profesora Konecznego do współczesności. Mieliśmy też to przykład, myślę, w jednym z wcześniejszych referatów pana profesora Skrzydlewskiego, który mówił o tym kołobłędzie, także w skali europejskiej. No i to jest taki wdzięczny temat właśnie, żeby próbować dzisiejszy stan Europy odczytywać przez pryzmat nauczania pana profesora Konecznego. No dość powiedzieć, drodzy Państwo, też widać, że sporo się zmieniło i zachodzi pewna aktualizacja stanu faktycznego. Dość powiedzieć, profesor Koneczny, kiedy mówił, ile jest cywilizacji w Europie, no to stwierdzał krótko cztery. Łacińska, bizantyńska, turańska i żydowska. No dzisiaj gdybyśmy, czy gdyby dzisiaj pan profesor Koneczny tak żył i tworzył, no chyba można się pokusić o wniosek, że przynajmniej jedną arabską powinien dopisać do tego zestawienia, plus pewnie jakieś mnóstwo dziwnych, no niestety mieszanek cywilizacyjnych, które gdyby dożył, to nie zdziwiłbym się, gdyby złapał się za głowę albo z zaskoczenia, albo z przerażenia, albo z tych dwóch rzeczy jakby razem wziętych. Też w referacie pana Leszka Żebrowskiego bardzo takie cenne słowa padły o tym, że profesor Koneczny był synem swojej epoki i osobą, która przeżyła trzy wielkie wojny, i myślę, że te rzeczy, te wydarzenia tragiczne miały wpływ na kształtowanie się jego myśli, w tym, tak jak spróbuję Państwu wykazać, także w obszarze właśnie integracji europejskiej. I odnośnie tej integracji naszego kontynentu, ja dostrzegam dwie takie największe cezury i one będą osią tego referatu, które stworzył profesor Koneczny. Chodzi mi mianowicie o dwie książki. Jedna, która powstała w 1921 roku, Polskie Logos a Ethos, roztrząsanie o znaczeniu i celu Polski. Widziałem, jest do zakupienia, gorąco zachęcam. I druga książka, która zaczęła powstawać w 1943 roku, czyli Prawa dziejowe. To jest, ja bardzo lubię tego rodzaju książki, czyli książki pisane w momencie, kiedy wydaje się, że świat się kończy. Przykładem podobnej publikacji może być książka jeszcze wówczas księdza Stefana Wyszyńskiego Miłość i Sprawiedliwość Społeczna. Czyli mamy sytuację, kiedy świat za chwilę się skończy. Jest tragedia, po prostu nie ma nic, nie ma żadnych jakby okoliczności, które wskazywałyby, żeby był sens myśleć o przyszłości, a jednak ktoś siada i myśli i próbuje tworzyć programy na to, co będzie, gdy ta katastrofa wreszcie się zakończy. I prawa dziejowe, no, profesor Koneczny sam we wstępie pisał, Tam, jeśli dobrze pamiętam, jest dosyć takie to nawet zabawne, bo on pisze, że ta niewielka książeczka, no ta książeczka to nie jest ani książeczka, ani niewielka, ponad 700 stron, ale sam on pisze w tym duchu, że wydaje się, że nie ma sensu w 1943 roku zaczynać takiej książki, a jednak no, czuję w sobie taką potrzebę, żeby podjąć ten temat. I okoliczności, w których powstaje polskie Logos Aetos, 1921 rok, czyli mamy już za sobą dwie z tych trzech wielkich wojen. Dopiero co zakończyła się pierwsza wojna światowa, która dała nam okoliczności, które pozwoliły wywalczyć tak upragnioną niepodległość. I wojna polsko-bolszewicka 1920 roku, gdzie udało się tę niepodległość no, ledwie, ledwie odzyskaną wybronić. I kiedy obraz Europy przedstawia Feliks Koneczny w tej książce, no to rysuje obraz Europy wykrwawionej. On pisze o pesymizmie Europy, taka, która jest w takim letargu, można powiedzieć, wykrwawiła się w tej takiej swoistej wojnie domowej europejskiej. Natomiast tutaj profesor widzi bardzo dużo, jakby spogląda z nadzieją w przyszłość. Jednak spogląda optymistycznie. Wydaje mu się wówczas, że jakby Europa ma jednak taką świetlaną dosyć przyszłość i on też ma pomysł, który mógłby ułatwić uzyskanie tego celu odbudowy Europy. I tym pomysłem jest projekt polityczny, o którym chciałbym powiedzieć. Projekt ten, i to wprost pada nazwa, nazywa się Stany Zjednoczone Europejskie. Projekt profesor formułuje w ten sposób, że on widzi to w ten sposób, że poszczególne kraje europejskie najpierw zaczną między sobą niewielkie federacje tworzyć, ale te federacje jakby będą się łączyć w kolejne coraz większe i finalnie efektem tego będzie ogólnoeuropejska federacja. Tutaj jest taki znamienny cytat. Nie ulega wątpliwości, że przyszłość Europy w federacjach, mających w końcu połączyć się w jedną wielką federację, w Stany Zjednoczone Europejskie, które w łączności ze Stanami Zjednoczonymi Amerykańskimi mogłyby zapewnić na dziesiątek wieków dalszy rozwój cywilizacji chrześcijańsko-klasycznej i zapewnić jej bezpieczeństwo wobec naporu innych cywilizacji. Czyli finalnie widzimy, że to urasta wręcz do projektu globalnego, gdzie to, co byśmy określali jakimś cywilizacją zachodnią, tak, cywilizacją, która miała swój początek w Europie i również później zamanifestowała się w Ameryce Północnej, no to jakby one wspólnie działając, te dwa organizmy zapewniłyby tej cywilizacji świetlaną przyszłość. I on pisze o takich jakby warunkach, które powinny być spełnione, ale też jakby ta integracja mogła wyglądać. I bardzo ciekawy jest taki wątek, podkreślenie, jak bardzo ważna jest tutaj współpraca ekonomiczna. Profesor Koneczny mówi o tym, że traktaty, ta federalizacja Europy stopniowa doprowadzi do czegoś, co będzie, no on nazywa spółdzielczością państw. Mówi, że to jest najwyższa z form spółdzielczości. I ciekawy taki dosyć wniosek formułuje, bo on stwierdza, rozumiem w ten sposób, że jeżeli na danym obszarze będzie ta spółdzielczość, będzie swobodna wymiana handlowa, no to na całym obszarze, który współpracuje, wszystkie produkty wytwarzane na tym obszarze będą dostępne do zakupu. Czyli coś jest wyprodukowane we Francji, nie ma problemu, żeby zakupić to w Niemczech. I kolejny jakby wniosek z tego profesor wyciąga, no w związku z tym zakończy się, znaczy nie będzie przesłanki do tego, żeby toczyć podboje, żeby toczyć wojny w Europie. No bo jeżeli możemy to załatwić sprawami handlowymi, to nie ma potrzeby już toczenia wojen. Przy czym no, jest taki realistyczny też w tym, bo jaką wskazówkę ma dla Polski. Faktyczne znaczenie Polski zależeć będzie od tego, czy zdoła wyzyskać należycie swe dary przyrody i czy w Polsce wytworzy się polski handel i przemysł. Bez spełnienia tego warunku będziemy dla Europy tylko krajem, ale nie społeczeństwem, kolonią dla państw silnych ekonomicznie, a zatem pójdzie iluzoryczność naszej niepodległości. Brzmi, powiedziałbym, bardzo, bardzo aktualnie. I drugi taki bardzo, znaczy tam jest też no, więcej tych warunków, właśnie pan Konrad w swoim wykładzie o nich wspominał 2 lata temu, jedność cywilizacyjna, ale też jeden, który bardzo chcę mocno zwrócić uwagę na potrzebę mojego referatu, to jest potrzeba zlikwidowania militaryzmu w Europie. Nie oznacza to, że profesor Koneczny był pacyfistą, tylko oznacza to, że on wolałby sytuację, w której w Europie nie musiałby się toczyć niepotrzebny wyścig zbrojeń. Jako główne zagrożenie na tym polu on dostrzega, znaczy jedyne w zasadzie zagrożenie na tym polu, dostrzega dwa konkretne kraje. Prusy, tak trzeba powiedzieć, Prusy jako emanację cywilizacji, takie serce cywilizacji bizantyńskiej w Europie i Rosję jako ten główny ośrodek cywilizacji turańskiej w Europie. I on zakłada, znaczy taką jakby rysuje wizję, że rozwiązaniem tego problemu, nie wiem, czy on trochę za lekko tam tych słów nie rzuca, bo cel jest straszliwie trudny, ale no receptą profesora Konecznego jest to, aby Rosja i Prusy powróciły do cywilizacji łacińskiej. I to jest wymarzony, to jest idealny scenariusz w tych przewidywanych przez profesora Konecznego. Wówczas Europa zamiast toczyć no, bezsensowne, tak, wojny domowe, byśmy powiedzieli, wewnątrz kontynentu, skupi się na rozwoju własnym i na rozwoju cywilizacji łacińskiej, ale są też pośrednie scenariusze. Jeden z nich zakłada, że to Rosja wróci jako jedyna do cywilizacji łacińskiej. Wówczas wschodnia flanka Europy jest zabezpieczona, nie będą się tam toczyć działania wojenne, ale sytuacja taka wymusza, aby Polska i Francja pozostały wówczas krajami militarnymi, jak to określa profesor Koneczny, po to, by szachować bizantyńskie Prusy. No i jest jeszcze trzecia opcja, czyli to Prusy wrócą do cywilizacji łacińskiej i wówczas, drodzy Państwo, no ciekawie to brzmi i no tak dość mocny postulat tutaj integracyjny profesora Konecznego. Wówczas na linii Dniepru mniej więcej ustawi się europejska armia, złożona z kontyngentów liczących 1/5 każdej armii europejskiej i ona zabezpieczy jakby przyszłość Europy przed tym turańskim zagrożeniem. Czyli mamy tutaj wizję jakby pączkujących niejako federacji, które doprowadzą do sfederalizowanego no, państwa europejskiego. Co ważne, też profesor podkreślał bardzo mocno, że państwa mogą zrzec się części swojej suwerenności na rzecz tego tworu, ale warunek konieczny, każdy musi oddać porówno. Nie ma sytuacji, że większy może oddać mniejszą część swoich praw, a mniejsi będą musieli jakby więcej z siebie dać. Nie. On bardzo mocno podkreślał, że ma to być sprawiedliwe, ma wręcz promować mniejsze kraje poprzez danie im równego głosu z tymi największymi. Tam jest jeszcze taki ciekawy wątek państwa jądra tego, takie pada słowo, tego tworu, które będzie w naturalny sposób takim centrum, takim liderem tych przemian europejskich. No i tutaj profesor widzi szansę też dla Polski. On mówi, że ten kraj powinien mieć dobre położenie geograficzne, ale to nie jest konieczne, to mu tylko ułatwi. Ale najważniejsze rzeczy są takie, żeby to był kraj, który będzie wzbudzał zaufanie u słabszych partnerów, u słabszych państw i taki, który wypracuje rozwiązania ustrojowe, które inni pragnęliby skopiować. Taki, powiedzielibyśmy współczesnym językiem politologii, soft power jakby jest promowany w tym ujęciu. No i drodzy Państwo, to brzmi wszystko bardzo tak optymistycznie. Natomiast przychodzi, ja tak troszeczkę będę musiał przeskoczyć, tu będzie chwilka tylko wzmianki z międzywojnia i za chwilę przejdziemy już do praw dziejowych. Przychodzi 1935 rok i profesor Koneczny w dziele o wielości cywilizacji pisze tak. Nie ma syntez, są tylko trujące mieszanki. Cała Europa choruje obecnie na pomieszanie cywilizacji. Oto przyczyna wszystkich, a wszystkich kryzysów.
Tą drogą popaść można tylko w stan acywilizacyjny, co mieści w sobie niezdatność do kultury czynu. Następuje kręcenie się w kółko, połączone ze wzajemnym zżeraniem się. Oto obraz dzisiejszej Europy. Czyli widzimy, że w ciągu 14 lat, no niestety te nadzieje chyba <clears throat> jakby okazały się płonne. I tu, drodzy Państwo, jest cytat już troszkę długi, ale dla mnie bardzo ważny, bo zwróćcie Państwo uwagę, jak bardzo zmieniła się sytuacja opisywana przez profesora, ale też jak się zmienił język. I to jest cytat już z praw dziejowych, czyli pisane od 43 do, najwyżej pan Kajetan mnie poprawi, 40 chyba 7, tak? Mniej więcej, do 8 nawet. <clears throat> Czyli w którymś momencie, albo jeszcze w czasie II wojny światowej, albo tuż. Bardzo krytyczna jest obecnie sytuacja Europy, albowiem nie ma ani jednego państwa, które by czyniło należycie zadość warunkom utrzymania wielkiego zrzeszenia w cywilizacji łacińskiej. Każde z nich zezuje mniej lub więcej, choćby trochę, ku cywilizacji bizantyńskiej i żydowskiej, a Polska nadto ku turańskiej. A zatem wszystkie państwa europejskie, z wyjątkiem jednej Portugalii, to jest też znamienne dla profesora Konecznego, ta taka sympatia, byśmy powiedzieli, do ówczesnej Portugalii, nachylają się ku niewspółmierności i tym samym podkopują kulturę czynu. I dalej pisze tak. O całej Europie można powiedzieć, że popadła w galimatias kierunków cywilizacyjnych. Przyszłość kulturalna i polityczna zależy od tego, czy się z tej przepaści wydobędziemy i powrócimy do łacińskiej równowagi duchowej. Inaczej czeka nas kataklizm najgorszy, bo mający źródło w nas samych. Przerwano w Europie ciągłość cywilizacji łacińskiej i tu coś, na co bardzo chcę zwrócić uwagę. Hegemonem stałby się ten, kto by ją skłonił, a choćby zmusił nawiązać ponownie do dawnych tradycji łacińskich. Kluczowe dla mnie tu jest słowo zmusił. Wcześniej ono się nie pojawia w tym kontekście u profesora Konecznego. On zawsze bardzo mocno podkreśla dobrowolność. Tutaj wygląda, że no gdzieś między wierszami przynajmniej dopuszcza, że może jednak jakieś rozwiązanie nawet siłowe, ale które doprowadziłoby do powrotu Europy do cywilizacji łacińskiej, no trochę tutaj cel jakby uświęciłby środki. I zwróćcie Państwo uwagę też na to, że no ta diagnoza tutaj jest tragiczna Europy. Tu już nie ma państwa, oprócz tej Portugalii ulubionej, które by się jakoś wybroniło i było na 100% i z pełnym przekonaniem członkiem cywilizacji łacińskiej. No przypominam jeszcze te 20 parę lat wcześniej, w zasadzie te Prusy i Rosja to jest główne zagrożenie. Reszta jest jeszcze jakby piłka w grze, no tutaj już cała Europa jest jakby zainfekowana. Osobiście wydaje mi się też po <clears throat> trochę lekturze korespondencji z wiernym uczniem profesora Konecznego, z panem Antonem Hilkmanem, też przeciekawa postać, Niemiec kochający Polskę, to myślę, że to już dość intrygująco brzmi.
No to on trochę pisał też o tym, widać, że te doświadczenia życiowe bardzo duże jednak no, odcisnęły na nim piętno. Śmierć synów w czasie wojny zamordowanych przez Niemców, dużo, dużo tutaj to spowodowało, mi się wydaje, zmian również w spojrzeniu na integrację europejską. I teraz tak, spróbując, mam jeszcze minutę, tak może dwie, trzy, pozwolę sobie, spróbuję Państwu przedstawić, co wobec tego profesor Koneczny, bo on nie załamuje rąk zupełnie, nie mówi, że jest tragedia, już nic nie robię. On próbuje swój program jeszcze przedstawić, bardzo zaktualizowany czy zupełnie inny. Nazywa to w jednej ze swoich prac obowiązkiem chrześcijańskim, że on nie widzi inaczej, jako katolik nie widzi innej drogi niż próba jednak przedstawienia jakiejś recepty na te trudne czasy. Jego receptą jest już no, inny zupełnie, znaczy właśnie to nawet nie jest projekt, bym to określił. Tutaj widać to wielkie rozczarowanie tytułowe, mi się wydaje. Tam był pełen nadziei, budował wielkie projekty polityczne, no tutaj odchodzi od niego. Projekt, który zbiorczo należałoby nazwać pokojem wieczystym dla Europy, tylko to jest już dużo mniej jakby zinstytucjonalizowana sprawa niż te sprzed 20 lat Stany Zjednoczone Europy. Koneczny patrzy w ten sposób, on odrzuca jakby rozważania już o takim politycznym kształcie Europy, jak ta federacja, czy ta federacja to będzie. On to odrzuca, skupia się w zasadzie tylko i wyłącznie na jedności cywilizacyjnej. Czyli dla profesora, on jakby mówi coś takiego, albo będzie jedność cywilizacji w Europie i to ma być punkt wyjścia, wszystko inne jest wtórne. Jakiego projektu sobie nie rozpiszemy, czy to będzie no, Liga Narodów, to zły przykład, bo akurat Liga Narodów profesor Koneczny bardzo mocno nie szanował, <laughs> można tak delikatnie, dyplomatycznie powiedzieć, ale jakiego sobie nie rozpiszemy projektu, dopóki jedności cywilizacyjnej w Europie nie będzie, to wszystko na nic. W kontekście tego ówczesnego spojrzenia profesora Konecznego, no drodzy Państwo, gdzieś tam się ciśnie na usta pytanie wobec tego, co z dzisiejszą Unią Europejską, bo śmiem twierdzić, że no, tej jedności cywilizacyjnej nie ma. Ale to na boku. Jaka jest różnica bardzo taka charakterystyczna dla tego okresu lat 20. i lat 40., tych dwóch koncepcji? O ile w latach 20. profesor Koneczny mówi, że poszczególne państwa będą się w te federacje łączyć, w coraz większe, coraz większe, aż doprowadzą do Wielkiej Federacji Europejskiej, tak teraz nie. On mówi o czymś takim, żeby byle każdy kraj dogadał się ze swoimi sąsiadami.
Niech się ułoży ze swoimi sąsiadami, czyli my z Niemcami, nie, Niemcy z Francją, tak? I to zapewni pokój wieczysty w Europie i to wystarczy. Jakby on dalej nie mówi już o jakiejś, brzydko powiem, czapie takiej politycznej ponad tym wszystkim, bylebyśmy się każde państwo z osobna ze swoimi sąsiadami dogadało i to już wystarczy. Przy czym, przypominam, kluczem jest nadal jedność cywilizacyjna. Oczywiście, no, nie trzeba dopowiadać, chodzi tu o cywilizację łacińską. W tym kontekście te słowa z początku, że o odsieczy wiedeńskiej, że nie ma czegoś takiego jak cywilizacja europejska. Owszem, nie ma, to się potwierdza w myśli profesora Konecznego. On nie potrzebował cywilizacji europejskiej. Dla Europy on widział cywilizację łacińską jako właściwą. I naprawdę ostatni wątek, bo mi się wydaje przeciekawy i może być dla Państwa zaskakujący. Otóż w prawach dziejowych profesor Koneczny w imię, to jest jedyny taki bardziej konkretny zapis, jak mogłaby to politycznie wyglądać, w imię utrzymania pokoju wieczystego w Europie, drodzy Państwo, profesor Koneczny postuluje, aby kraje w swoich traktatach zapisały nawet taki wniosek, taki wątek, że raz na 5 lub 10 lat, to jest do dogadania, gminy jakby przygraniczne mogą głosować w referendum, tam trzeba będzie, mieszkańcy muszą minimum 5 lat mieszkać, o przyłączeniu się do drugiego kraju. Jeżeli to jest jakieś sporne terytorium, to proszę, to raz na 10 lat niech sobie ludzie wybierają. Czyli no bardzo daleko idący postulat, nie? Który dzisiaj myślę, że w głowach nawet wielu osób jakby tych takich powiedzmy postępowych i zwolenników głębokiej integracji europejskiej, no chyba na szczęście jeszcze się nie zrodził. Przy czym profesor Koneczny tam uspokaja, bo mówi spokojnie, to i tak będą te państwa dbały o te gminy ościenne, żeby tam im nie przyszło do głowy zagłosować o przyłączenie do drugiego państwa. Jedno zdanie, ostatnie naprawdę. Stawiam tezę osobiście, że o Stanach Zjednoczonych Europy możemy mówić w kategoriach, że to było jeszcze coś materialnego, takiego namacalnego, to był projekt polityczny, ale w kontekście pokoju wieczystego już mówimy w kategoriach ducha, czyli w kategoriach cywilizacji, pogodzenia metody życia zbiorowego w Europie. Dziękuję bardzo.